Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czy ktoś z tu obecnych nie zbierał nigdy w życiu jagód? Wszyscy zbierali, tak? Na pewno? To dobrze. Bo dzisiaj jest drugiego lipca, Matki Bożej Jagodnej. To w duchowości polskiej, w duchowości tej tradycyjnej, ludowej było takie ważne święto, które mówiło ludowi Bożemu, że Pan Bóg jest przy wszystkich Jego zatroskaniach, czynnościach, także wtedy, kiedy idzie do lasu zbierać jagody, kiedy ma palce ubrudzone z sokiem z jagód, to to też jest święto Boga. Od tego dzisiaj chciałem bardzo zacząć. Dzisiaj przy ołtarzu podczas mszy, o czym nie wspomniałem, towarzyszą nam relikwie. Relikwie świętej Agaty Męczennicy, męczennicy z pierwszych wieków, która przelała swoją krew w straszliwy sposób, umęczona dla Chrystusa w Katanii na Sycylii. Relikwie błogosławionej Marii od Jezusa Ukrzyżowanego, błogosławionej Arabki, dźgniętej nożem jako nastolatka, cudownie odratowanej, która od tego czasu miała takie przeświadczenie, że całe swoje życie, każdą jego chwilę, każdą jego sekundę chce oddawać Jezusowi. Relikwie błogosławionej Karoliny Kózkówny, której krew wsiąkła w poszycie lasu, kiedy broniła swojej czci, swojej cnoty przed radzieckim żołnierzem. Relikwie błogosławionego świętego ojca Pio z Pietrelciny, fragment bandaża, w którego wsiąkała krew z jego stygmatów, wylewająca się w takim zjednoczeniu ze Zbawicielem ukrzyżowanym. I wreszcie relikwie Jana Pawła drugiego, który też przelał swoją krew na placu Świętego Piotra w zjednoczeniu z Jezusem pod opieką Jego Matki. Dzisiaj przed nami ostatnia konferencja, ostatnie czuwanie tych rekolekcji. Wykupieni drogocenną krwią. O kulcie Najświętszej Krwi w historii Kościoła.
Ta uwaga Kościoła skupiona na Najświętszej Krwi Zbawiciela zaczyna się jeszcze w pismach Nowego Testamentu. Piotr w swoim pierwszym liście pisze: wiecie bowiem, że z waszego odziedziczonego po przodkach złego postępowania zostaliście wykupieni nie czymś przemijającym, srebrem czy złotem, ale drogocenną krwią Chrystusa, jako baranka niepokalanego i bez zmazy. Autor listu do Hebrajczyków w dwunastym rozdziale tego listu pisze: nie przystąpiliście do dotykalnego i płonącego ognia. Przystąpiliście bowiem do góry Syjon, do miasta Boga żyjącego, Jeruzalem niebieskiego, do niezliczonej liczby aniołów, na uroczyste zebranie, do Kościoła pierworodnych, którzy są zapisani w niebiosach, do Boga, który sądzi wszystkich, do duchów sprawiedliwych, które już doszły do celu, do pośrednika Nowego Testamentu, Jezusa, do pokropienia krwią, która przemawia mocniej niż krew Abla. Najpierw słuchając tych nowotestamentalnych świadectw, bardzo was proszę, żebyście usłyszeli o sobie tutaj obecnych, takimi, jakimi dziś jesteście, ze wszystkim, co dzisiaj ze sobą dźwigacie, i to słowo Piotra, i to słowo autora listu do Hebrajczyków. Jesteście wykupieni drogocenną krwią Chrystusa. Jakby ci się kiedykolwiek w życiu, w jakiejkolwiek sytuacji, wobec jakiegokolwiek upokorzenia, klęski, porażki, przykrości zdarzyło zastanawiać, ile ty jesteś wart, ile ty jesteś warta, ile jest warte twoje życie, ile są warte twoje zmagania, to niech, daj Boże, wypłynie tobie z pamięci to zdanie. Jesteś wykupiony, wykupiona drogocenną krwią Chrystusa. Tyle jesteś wart, tyle jesteś warta. I to zdanie autora listu do Hebrajczyków.
Że jesteś członkiem wspólnoty aniołów i świętych, tych, którzy zostali pokropieni krwią, która przemawia mocniej od krwi Abla. Dzisiaj pewną młodą osobę pytałem, co to znaczy, że my, chrześcijanie, jesteśmy pokropieni krwią, która jest głośniejsza, mocniejsza, przemawia mocniej, głośniej od krwi Abla. O co wołała krew Abla? O co wołała krew Abla, kiedy Bóg mówił do Kaina: krew, krwie twojego brata głośno wołają do mnie z ziemi. O co wołała krew Abla? O sprawiedliwość, o pomstę. O co woła krew Jezusa Chrystusa? Kiedy mu wbijają gwoździe w ręce: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co robią. Dlatego krew Jezusa przemawia mocniej od krwi Ablowej. Krew Abla ma rację, kiedy woła o, przeba- o, o sprawiedliwość, o pomstę, ale krew Jezusa krzyczy głośniej o przebaczenie. Jest taki cudny, przepiękny, jeden z moich ukochanych fragmentów Pisma Świętego, to jest bodajże piąty rozdział Apokalipsy. Kiedy widzimy razem z Janem ołtarz w niebie, ołtarz ostatecznej, wiekuistej liturgii, a pod tym ołtarzem są ukryte dusze zabitych dla Słowa Bożego, czyli męczenników. I te dusze wołają: dokądże, Władco sprawiedliwy i święty, nie będziesz wymierzał sprawiedliwości za krew naszą tym, którzy mieszkają na ziemi. Tak jest w polskim tłumaczeniu. A w tekście oryginalnym te dusze wołają: dokądże, Władco sprawiedliwy i wierny, nie wymierzysz sprawiedliwości krwi naszej. Dusze męczenników, dusze tych, którzy przelali krew. Agaty, Marii, Karoliny, Piusa, czyli ojca Pio, Jana Pawła. One nie wołają o pomstę. One proszą Boga: wymierz sprawiedliwość krwi naszej. Dokonaj tego, o, o co wołała razem z krwią Twojego Syna nasza krew, wylewana w najróżniejszych okolicznościach naszego życia dla Ciebie.
Ześlij na ziemię tajemnicę Twojego miłosierdzia, moc Twojego przebaczenia, moc pojednania, moc uczynienia braćmi tych, którzy do tej poli, do tej pory byli prześladowcami. Czy my się mamy dzisiaj ochotę przyłączyć do tego wołania krwi Zbawiciela? Kiedy Piotr pisze w swoim liście, że zostaliśmy wykupieni nie srebrem i złotem, ale drogocenną krwią Chrystusa, używa takiego czasownika, takiego słowa, które pochodzi od greckiego wyrazu elytros, które oznaczało wykup niewolnika. To znaczy, że ja byłem niewolnikiem, byłem czyjąś własnością. Tak jak słyszeliśmy dzisiaj w tym pierwszym czytaniu, tak jak Sara traktowała Hagar. Byłem czyjąś rzeczą, czyimś przedmiotem, mógł zrobić ze mną, co chciał. I naraz przyszedł ktoś, kto zapłacił odpowiednią sumę, dla mnie, dla mnie nieosiągalną, nie do zarobienia, nie do wypracowania. Zapłacił za mnie, żebym ja mógł być wolny. Żebym od tego momentu mógł zrobić, co chcę, pójść, gdzie chcę, zachować się, jak chcę, być kim chcę. W takim znaczeniu cały Nowy Testament mówi o krwi Chrystusa, że ona jest owym elytros, wykupem. I tu chodzi właśnie o to, że ja, niewolnik, nie jestem w stanie tej ceny za siebie zapłacić. Nie jestem w stanie sam sobie tego dać. Nie jestem sam dla siebie w stanie tego sprawić. Ktoś musi to zrobić dla mnie. I ja nie jestem mu za to w stanie nijak wynagrodzić. Nie jestem w stanie mu na, za to nijak zapłacić. Żadną moją uprzejmością, grzecznością, służbą, ofiarą, niczym. Myślę, że w ten trzeci dzień rekolekcji, kiedy dzisiaj się spotykamy, bardzo potrzebujemy się na tym skupić, bardzo potrzebujemy, żeby to nas uderzyło, bardzo potrzebujemy się tym zachwycić. Tą darmowością Boga, tą bezinteresownością Boga, tą, że, tym, że my całą naszą pobożnością, wszystkimi naszymi dobrymi, pobożnymi, pięknymi uczynkami, naszą gorliwością, czymkolwiek nie zarabiamy sobie na to, co Bóg dla nas zrobił i dla nas robi i będzie dla nas robił po ostatni dzień naszego życia. Że to jest absolutnie wolne z Jego strony, bezinteresowne, niezasłużone przez nas.
Jak przestępujemy ten próg zrozumienia tego, przyjęcia tego, zgodzenia się z tym, to wchodzimy w to wielkie święto, jak pisał Benedykt szesnasty, które nazywa się chrześcijaństwem. Wielkie święto, które Bóg wyprawia z mojego i z twojego powodu. Ta refleksja o, o tym, co z nami robi przelana krew Jezusa, towarzyszyła Kościołowi od samego początku. Chciałem wam przeczytać, ale wydaje mi się, że już nie ma za to, na to za bardzo czasu dzisiaj. E, takie przepiękne kazanie, przepiękną homilię, którą Jan Chryzostom, arcybiskup Konstantynopola, patriarcha Konstantynopola, zmarły w czterysta siódmym roku, wygłosił do swoich wiernych tam w Konstantynopolu. Kościół czyta tę homilię co roku w Wielki Piątek podczas godziny czytań. Ci, którzy biorą udział w ciemnej jutrzni, to co roku ją słyszą tutaj w Kościele. Homilię, która mówi o wartości krwi Chrystusa, która nas rodzi, która nas czyni nowymi, która nie pyta o naszą przeszłość, która wszystko w nas odnawia. Do mniej więcej piątego, szóstego wieku Kościół w swojej pobożności ani na wschodzie, ani na zachodzie nie skupiał się na męce Pana. Dlatego, że dopiero za czasów Konstantyna, a więc mniej więcej w połowie, pierwszej połowie czwartego wieku, Konstantyn, który był katechumenem i na łożu śmierci się ochrzcił, wydał zakaz dokonywania egzekucji przestępców poprzez ukrzyżowanie. Do tego czasu Kościół bardzo ostrożnie, bardzo niepewnie używał samego znaku krzyża. Na zachodzie pierwszy wizerunek Jezusa ukrzyżowanego to jest druga połowa czwartego wieku. Może nawet przełom czwartego i piątego. Jak będziecie w Rzymie, to wejdźcie sobie na wzgórze Awentyn, tam gdzie stoi Bazylika Świętej Sabiny obok przepięknego ogrodu pomarańczowego i główne drzwi do tej bazyliki oglądane z zewnątrz. W nich kryje się to pierwsze przedstawienie Jezusa ukrzyżowanego w sztuce Zachodu, w samym górnym lewym rogu. Do tego czasu Kościół nie miał odwagi pokazywać Jezusa ukrzyżowanego. I minęło jeszcze dobrych kilka wieków, zanim ta pobożność dotycząca męki Pana, Jego ran, Jego cierpienia, Jego krwi się rozwinęła. Tak naprawdę zawdzięczamy ją Franciszkanom, a więc to jest trzynasty wiek. Samo nabożeństwo Drogi Krzyżowej, które odprawiamy tak chętnie w Wielkim Poście, to jest dopiero wiek osiemnasty.
Ale powoli, powoli w Kościele rosła, wzrastała ta pobożność dotycząca krwi Zbawiciela. I tak w pewnym momencie ustanowiono uroczystość najdroższej krwi Chrystusa. Papież Pius dziewiąty w tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku osobnym dekretem wyznaczył to święto na pierwszą niedzielę lipca. I cały miesiąc chciał, aby był poświęcony krwi Chrystusa. Pius dziesiąty z kolei przeniósł to święto na dzień pierwszego lipca. Pius jedenasty podniósł to święto do rangi, do rangi świąt pierwszej klasy. To jeszcze taki podział przedsoborowy. I na pamią- zrobił to na pamiątkę dziewiętnastu wieków, jakie upłynęły od przelania za nas Najświętszej Krwi w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim, a więc sześć lat przed drugą wojną światową. Kościół w swojej historii miał kilku świętych, którzy ze szczególną mocą, ze szczególnym oddaniem uwielbiali krew Jezusową. Takim świętym był święty Kacper de Bufalo, włoski ksiądz, założyciel rodziny zakonnej pod wezwaniem Najdroższej Krwi Pana Jezusa. Święty Kacper zmarł w tysiąc osiemset trzydziestym siódmym roku. Doświadczył upadku państwa kościelnego, wszystkich prześladowań z tym związanych. I w tamtym trudnym czasie miał takie głębokie przekonanie, że on i jego współbracia, ci, których prowadzi do Jezusa, potrzebują się chronić pod płaszczem krwi Chrystusa, że wobec wszystkich zawirowań historii, trudów, niepokojów, krzywd, płaszcz krwi Jezusowej jest najbezpieczniejszym schronieniem. Wielkim nabożeństwem do krwi Jezusowej, o czym może rzadko się wspomina, wyróżniał się święty papież Jan dwudziesty trzeci, ten, który rozpoczął Drugi Sobór Watykański. On też zatwierdził litanię, którą się modlimy od dwóch dni i dzisiaj także będziemy się modlić. Litanię do naj-, najdroższej krwi. Ale i wcześniej, w średniowieczu, wielu świętych miało nabożeństwo do Jezusowej krwi. Dominikanie w piątek po oktawie Bożego Ciała, nie spodziewając się jeszcze, bo jeszcze wiele wieków minęło, że ten dzień kiedyś zostanie wyznaczone święto Najświętszego Serca, w ten piątek po oktawie Bożego Ciała odmawiali oficjum, czyli go, liturgię godzin, brewiarz o ranie w boku Jezusa. Tę krew Jezusową wypływającą z Jego serca czcili szczególnie i święty Bernard, i święty Anselm, i święty Bonaventura, następca świętego Franciszka.
Ale ja chcę tę dzisiejszą konferencję skończyć króciutkim wspomnieniem świętej, która żyła w czternastym wieku, żyła zaledwie trzydzieści trzy lata. Była dwudziestym trzecim dzieckiem swoich rodziców. Przez prawie całe życie była analfabetką. Urodziła się w Sienie, nazywała się Katarzyna. To ta święta, której pomnik stoi u początku Via della Conciliazione w Rzymie, ulicy prowadzącej do Watykanu, bo to dzięki niej papieże wrócili z niewoli awiniońskiej do Rzymu. To ona pisała listy do papieża Grzegorza, żeby wrócił do Rzymu, że Kościół go potrzebuje, że jeśli się opiera, to jest zgnuśniałym starcem. Znaczy pisała te listy, dyktowała je swojemu kuzynowi Rajmundowi z Kapui. On też miał odwagę, że te listy spisywał i wysyłał. A kiedy listy nie dały efektu, to pojechała do Awinionu i przemówiła przed papieżem i jego kurią. I po jej przemówieniu papież powiedział tylko do kardynałów: panowie, zawstydza nas ta kobietka. I wrócił do Rzymu. Wrócił zaopiekować się kościołem porzuconym przez jego poprzedników w imię bezpieczeństwa, wygody, zysku. Katarzyna ze Sieny była nie tylko doradczynią papieży, nie tylko tą, która sprowadziła Grzegorza do Rzymu, nie tylko tą, która dźwigała na swoich barkach do końca życia losy podzielonego wówczas Kościoła. Była sędzią i kierownikiem duchowym i przewodniczką pasterzy, robotników, rzemieślników, mieszczan, kupców, książąt i królów, i kardynałów, i biskupów. I do kogokolwiek dyktowała listy, to zawsze zaczynała je w ten sam sposób. Piszę do Ciebie w najświętszej krwi Chrystusa. Widzę Ciebie zanurzonego, zanurzoną w najświętszej krwi Chrystusa. Pisała tak do ludzi świątobliwych i do ostatnich łotrów, bez różnicy. Piszę do Ciebie w najświętszej krwi Chrystusa. Widzę Ciebie zanurzonego, zanurzoną w najświętszej krwi Jezusa. Dlatego mogę do Ciebie pisać z całą odwagą i z całą pokorą. Dlatego mogę Ci w oczy wytknąć to, co robisz źle i wesprzeć Cię w tym, co robisz dobrze. Bo widzę w Ciebie kogoś, kto jest wart krwi Jezusa, która z krzyża, z Jego rany w boku i z Jego ran w rękach i z Jego ran w stopach i z ran od korony cierniowej spłynęła na Ciebie tak samo jak na mnie. Oboje jesteśmy tyle samo warci.
Nie ma nic, co by bardziej mówiło o naszej wartości niż krew Jezusa. O mnie i o moim największym przeciwniku, o mnie, o moim największym wrogu, o mnie, o kimś, kto mi zrobił największą przykrość czy krzywdę. Wartość nas obojga określa krew Jezusa, która spłynęła na nas oboje z krzyża tak samo. Siebie i was w ten ostatni wieczór naszych rekolekcji bardzo chcę zostawić właśnie z tym przemyśleniem, z tą refleksją Katarzyny ze Sieny. Jeśli ja chcę oddać cześć krwi Jezusa, jeśli ja chcę rzeczywiście uczcić krew Jezusa, jeśli ja się rzeczywiście chcę ukryć w krwi Chrystusa, otulić nią, zawierzyć jej wszystkie sprawy i wszystkie aspekty mojego życia, to to znaczy także to, że każdy człowiek, którego spotykam w dobrych czy złych okolicznościach, jest kimś, kogo widzę pochlapanego krwią Jezusa skapującą z krzyża. I nie da się tego obejść, i nie da się tego ominąć, i nie da się tego zlekceważyć, i nie da się tego odsunąć na drugi plan. Jeśli chcę oddać cześć krwi Jezusa, jeśli chcę w nią zanurkować, w niej się zanurzyć, nią się okryć, w niej się schronić, a jest schronieniem i ukryciem, i tarczą, i wybawieniem, i ocaleniem, to potrzebuję pod ten płaszcz Jezusowej krwi, pod ten wodospad Jezusowej krwi wprowadzić ze sobą także tego, kogo najmniejszą ochotę mam tam wprowadzić. I każdy z nas wie, kto to jest. I wierzcie mi, że kiedy za chwilę będę wnosił dla nas wszystkich relikwie krzyża, relikwie, w które wsiąkła krew Zbawiciela, to przez tych kilkanaście, kilkadziesiąt kroków przez nawę Kościoła będę dźwigał tak jak wy, nie tylko relikwiarz, ale także tego kogoś. Ale jeśli tego nie zrobię, to to trzydniowe czuwanie, te trzydniowe rekolekcje, to trzydniowe rozważanie pozostanie próżne. A nie chcę, żeby takie pozostało i głęboko wierzę, że wy także nie chcecie. Są wolne miejsca, w pierwszych ławkach jest masa wolnego miejsca przed ołtarzem. Postawmy, usadźmy tutaj dzisiaj tych wszystkich, których tak bardzo razem ze sobą potrzebujemy zanurzyć w Jezusowej krwi. Bardzo siebie i o to was dzisiaj proszę na koniec tych rekolekcji. Amen.